Jesteś użytkownikiem X T Z tysiąc dwieście Super Tenere rocznik dwa jedenaście i zastanawiasz się, ile kosztuje pełny przegląd? Tłumaczę w dalszej części materiału. Dodam, że motocykl został kupiony u nas pod zamówienie, czyli my już mamy ten pojazd przygotowany, właśnie klient przyszedł po odbiór, jest zarejestrowany i będziemy się rozliczać za, e, serwis. Przypominam, ściągamy pojazdy z, e, jakby części zachodniej Europy, Belgia, Holandia, Niemcy. Możecie wysłać do nas, numer telefonu macie w opisie, e, zapytanie, zamówienie, jaki macie budżet, jaki chcecie motocykl. My Ci poszukamy pojazdu odpowiedniego, e, i, em, przedstawimy oferty. Zainteresujesz się, kupisz pojazd, przygotujemy, zrobimy pełny przegląd, dostaniesz gwarancję od trzech do sześciu miesięcy na silnik. A teraz wracamy do X T Z i, e, już, e, op-, omawiam, e, czynności serwisowe, jakie były wykonane, e, oraz ile to kosztuje. Tak wygląda ten przepiękny motocykl. Jest wyczyszczony, wypolerowany.